Zapraszamy do odsłuchania i obejrzenia fragmentu dzieła Juliusza Słowackiego pod tytułem Balladyna, zrealizowanego z okazji Narodowego Czytania dwa tysiące dwudziestego przez nauczycieli i przyjaciół Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Puławach. Akcja sztuki rozpoczyna się w chacie pustelnika, w którym w rzeczywistości jest prawowitym królem Popielem trzecim. Książę Kirkor przybywa do leśnej chaty pustelnika po radę. Poszukuje żony i chce, chce poradzić się w sprawie wyboru. W odpowiedzi słyszy, aby szukał właściwej kobiety wśród ludu, gdyż tylko taka narzeczona zapewni mu szczęście, ale również przychylność poddanych. Tymczasem władczyni i wodna nimfa jeziora Gopło, Goplana zakochuje się w Grabcu. Aby zdobyć serce mężczyzny, uknuła plan. Towarzyszące jej duszki, Chochlik i Skierka, mają spełnić dwa zadania. Przeszkodzić Balladynie w spotkaniu z Grabcem i doprowadzić Kirkora do chaty wdowy, w której mieszkają dwie piękne córki. Akt pierwszy, scena druga.
Gdzie jest Goplana, nasza królowa?
Śpi jeszcze w gople.
I woń sosnowa, i woń wiosenna nie obudziły królowej naszej? Woń taka miła, czyliż nie słyszy, jak skrzydełkami czarne jaskółki biją w jezioro, tak, że się całe zwierciadło wplami w tysiące krążków.
Zanadto, skoro zbudzi się jędza i będzie do pracy nas zaprzęgać, to w puste żołędzie wkładać jaja motylic, to pomagać mrówkom budującym stolice i drogi umiatać, do mrównika wiodące, to majowym krówkom rozwiązywać pancerze, aby mogły latać, to zwiedzać pszczele ule i z otwartej księgi czytać prawa ulowe lub rotę przysięgi na wierność matce pszczelej od zrodzonej pszczółki. To na trzcinę jeziora zwoływać jaskółki i uczyć budownictwa pierworoczne matki, już zamykać stawiane na ptaszęta klatki. Nim jaki biedny ptaszek uwieźnie w zapadni, na przekór ptasznikowi. Już to pani sroce ciągle trąbić do ucha naukę, nie kradnij, albo wróblowi wmawiać, że pięknie świegoce, aby ciągle świegotał nad wieśniaczą chatą, pracuj jak koń pogański, pracuj całe lato, a zimą śpij u chłopa za brudnym przypieckiem między garnkami, babą szczerbatą i dzieckiem.
Bo też ty jesteś leniwy, chochliku. Ach, patrz, na słońca promyku wytryska z wody Goplana, jak powiewny liść ajeru, lekko wiatrem kołysana, jak łabędź, kiedy rozwinie uśnieżony żagiel steru. Kołysze się, waha, płynie i patrz, patrz, lekka i gibka skoczyła z wody jak rybka. Na niezabudek warkoczu wiesza się za białe rączki, a stopą po fal przezroczu brylantowe iskry skrzesza.
Ach, czarowna! Któż odgadnie, czy się trzyma z fal obrączki, czy się na powietrzu kładnie, czy dłonią na kwiatach się wiesza?
Ona ma wianek na głowie, czy to kwiaty, czy sitowie?
O nie, to na włosach wróżki uśpione leżą jaskółki. Tak powiązane za nóżki kiedyś w jesienny poranek upadły na dno rzeczułki. Rzeczułka rzuciła wianek, wianek czarny jak hebany na złote włosy goplany.
Radzę ci, uciekajmy, mój Skierko kochany. Wiedźma gotowa zaraz nową pracę zadać. Albo obracać młyny, skąd woda ucieka biednemu młynarzowi, lub każe spowiadać leniwego szerszenia, nim pójdzie do piekła za kradzież słodkich miodów, lub malować pawie.
Więc uciekaj, ja się bawię. Promienie słońca przenikły jaskółeczek mokre piórka. Ożyły, pierzchły i znikły jak spłoszonych wróbli chmurka. Królowa nasza bez ducha zadziwiona stoi, słucha, nie chce wiązać i zaplatać kos rozwianych. Nie wie, czemu wianeczkowi uwiędłemu przyszło ożyć, skąd mu latać? Goplano, goplano, goplano!
Narwij mi róż, chochliku, poleciał mój wianek.
Już zaczyna się praca.
Czy to jeszcze rano?
Pierwsza wiosny godzina.
Ach, gdzież mój kochanek?
Co mi rozkażesz, królowo? Zadaj piękną jaką pracę. Winąć tęczę kolorową, albo budować pałace, powojami wiązać dachy i opierać kwiatów gmachy na kolumnach malw i dzwonków lazurowych.
Nie.
Chcesz tronów z wypłakanych nieba chmurek? Czy ci przynieść pereł sznurek? Z owych pereł, które dają lepna ptaszki, ale mają takie blaski, takie wody, jak kałakuckie jagody. Chcesz? Lecę na trzęsawicę, dojrzę, dogonię, pochwycę błędnego moczar ognika i zaraz w lilijkę białą oprawię, jak do świecznika, i nakryję białym dzwonkiem, by ci świecił. Czy to mało? Rozkaż pani. Co pod słonkiem, co na ziemi, wszystko zniosę. Drzewa, kwiaty, światło, rosę, co nad ziemią w ziemi łonie. Dźwięki, echa, barwy, wonie, wszystko, o czym kiedy śniły myśli twoje w jezior burzy kołysane.
Skierko, miły, ja się kocham.
W czym? Czy w róży bezcierniowej? Yy, czy w kalinie? Czterolistnej koniczynie? Może w kwiatku niech Bóg świeci, który posadzi macocha na grobie mężowskich dzieci. Yy, może w Magdaleny nitce, co bez wiatru leci płocha?
Może w białej margieritce, co piątym listkiem nie kocha zabiła młodą pasterkę. W czym się kochasz? Poszlij skierkę, a przyniesie ci kochanka i wplecie do twego wianka i będziesz go wiecznie miała, pieściła i całowała do przyszłej wiosny poranka, do drugiego kwiatu w wieku.
Ach, ja się kocham, kocham się w człowieku.
To ludzkie czary.
Tej zimy, gdym usnęła na skryształowym łożu, światło mię jakieś z głuchego snu gwałtownie ocuciło. Otwieram oczy, patrzę, płomień czerwony jako pożaru łuna bije przez lody i słychać głuchy huk. Rybacy to rąbali, przełomkę biednym rybakom zdradliwą. Nagle okropny krzyk, w przełomkę człowiek pada, na moje upadł łoże. A czy to światło podobne barwie róż, które świeciło w moim pałacu szklistym? Czy też prawdziwe róże na jego licach śmiercią mdlejące? Ale się piękny wydał, ach, piękny tak, że chciałam zatrzymać go na wieki w zimnych pałacach i nie rozwiązać z wieńca ramion i przykuć łańcuchem pocałunków. Wtem konać zaczął, musiałam w ten czas, ach, musiałam go wypuścić. Gdybym przynajmniej mogła była go wynieść z wody na rękach moich, usta z ustami spoić i życie wlać w ostygłe jego piersi. Ale ty wiesz, co to za męka dla nas, kiedy podobne kwiatom musimy składać rumieniec nasz i piękne barwy wiosny i do kamieni białych podobne leżeć w głębiach jeziora. Taką ja w ten czas byłam. Musiałam leżeć na dnie, ani się płocho na światła dnia wyrywać. Na pół martwego wyniosłam drżącą ręką i przez otwory w lodzie wybite rzucam. Sama boleśnie wracam na puste łoże, na zimne łoże. Serce moje rozdarł okrzyk rybaków, którzy witali w ten czas, gdy ja żegnałam. Jakżem czekała wiosny, przyszła nareszcie. Miłością w moim sercu budzę się, kwiaty to nic przy jego licach, gwiazdy gasną przy jego oczach. Ach, kocham, kocham.
Ktoś idzie tutaj lasem.
To on, to on, mój miły, bądź niewidomym, Skierko.
Ach, cóż to za panna? Ma twarz, nogi, żołądek, lecz coś niby szklanna. Co za dziwne stworzenie z mgły i galarety. Są ludzie, co smak czują do takiej kobiety. Ja widzę coś rybiego w tej dziwnej osobie.
Jak się nazywasz, piękny młodzieńcze?
Nic sobie.
Miły nic sobie.
Jakżeś głupia, mościa pani. Nic sobie to się znaczy, że nic nie przygani mojej piękności. To jest, żem piękny, a zwe się grabiec.
Cóż cię za anioł obłąkał w tym lesie?
Proszę, co za ciekawość w tym wywiędłym schabku.
Proszę cię, panie grabiec.
Wolno mówić grabku, panie grabku.
Któż jesteś?
Aśćki panny sługa.
A pytasz, kto ja jestem? To historia długa. W naszym kościołku stały ogromne organy. Mój tata grał na dudach. Pięknie grywał pijany, ale kiedy na trzeźwo, okropnie rzępolił. Do tego był balwiarzem i wieś całą golił. Golił i grał na dudach, bo golił w sobotę, na dudach grał w niedzielę, a miał taką cnotę, że nie pił, kiedy golił, a pił, kiedy grywał. I wszystko szło jak z płatka. Wtem kogut zaśpiewał i mój ojciec małżeństwem z żoną los zespolił. Panna młoda wąs miała, ojciec wąs ogolił. I wszystko szło jak z płatka. Lecz tu nowe cuda. Żona grała na dudach, a tatuś był duda. Grała więc po tatusiu i dopóty grała, aż go na cmentarzyku wiejskim pogrzebała. Ja zaś pośmiertne dzieło pana organisty. Jestem, jak mówią, ojca wizerunek czysty, bo lubię stary miodek i kocham go żonnę i uciekam od matki.
Słowa jego wonne przynosi wiatr wiosenny do mojego ucha. O luby, ja cię kocham.
A cóż to za dziewucha? Obce słowo zaczyna, wprawdzie to nie dziwy. Ilekroć przez wieś idę, to serca jak śliwy lecą pod moje nogi, wołają dziewczęta. Panie Grobku, grabiątko, niech grabiec pamięta, że jutro grabim siano. Pomóż, Grobku, grabić. A to znaczy, że za mnie dałyby się zabić i to, że się na sienie dadzą pocałować.
Czy mię kochasz, mój miły?
Ha! Trzeba skosztować. Na przykład daj całusa.
Stój, pocałowanie to ślub dla czystych dziewic. Na dziewiczym wianie za każdym pocałunkiem jeden listek spada. Nieraz dziewica czysta i smutkami blada, dlatego, że spadł jeden liść u serca kwiatu. Nie śmie kochać i daje pożegnanie światu. I do mogiły idzie nigdy nie kochana.
Coś wać panna jak mniszka.
Raz pocałowana będę twoją na wieki i ty mój na wieki.
Ha! Pocałunek bliski, a ten mój daleki.
O, mój luby!
Dali Bóg! Fu! Pocałowałem! Niby w pachnącą różę. Fu! Róża jest ciałem. Ciało jest niby różą. Niesmaczno!
Mój drogi, więc teraz co wieczora na, reś, na leśne rozłogi musisz do mnie przychodzić. Będziemy błądzili, kiedy księżyc przyświeca, kiedy słowik kwili, nad falą szklistych jezior pod wielkim modrzewiem będziemy razem marzyć przy księżycu.
Nie wiem, co odpowiedzieć babie.
Ty smutny, ty niemy, o, my z tobą będziemy szczęśliwi.
Będziemy, lecz nie wieczorem i nie przy jeziorze.
Czemu?
Bo ja nie lubię wody, jak wściekły.
Kochankowi rwać będę poziomki, maliny.
Lecz ja nie lubię malin, a kiedy dziewczyny niosą dzbanek na głowie, nieraz rzucam dzbanek, ale to nie dla malin.
Lecz ty mój kochanek, ty musisz lubić kwiaty.
Więc przyjdź co wieczora.
A to już tego nadto, co za nudna zmora. Nie przyjdę w żaden wieczór.
Dlaczego?
Za borem pewna dziewczyna czeka na Grabka wieczorem.
Dziewczyna?
Tak, dziewczyna.
Czy piękna dziewczyna?
Ha, co pan nie do tego, zwie się Balladyna.
Siostra Aliny, córka wdowy, ale ona złe serce ma.
Wać panna, widzę coś szalona. Nie wierzę w babskie dziwy, sądy i przestróżki. Wszystkie dziewczęta, które mają małe nóżki, to mają piękne usta i serca, a właśnie ona piękną ma nóżkę.
Niech słońce zagaśnie, jeśli mi ciebie kto wydrze, kochanku. Ty jesteś moim, moim, moim wiecznie. Choćbyś miał księżyc za ślubny pierścionek, choćbyś miał księżyc, to ja go rozłamię, zagaszę księżyc, który cię prowadzi do pocałunków, do kochanki domu. Ach, bądź mi wierny, błagam cię, zaklinam, na twoje własne szczęście. Ach, zaklinam, bo zginiesz, luby. Nie, razem zginiemy, ale ty zginiesz także, gdy ja zginę. Więc nie chcę zginąć, abyś ty nie zginął. Przynajmniej dzicho, dzisiaj nie chodź tam wieczorem. Przynajmniej dzisiaj nie chodź tam, ja każę.
A któż ty jesteś? Co każesz?
Królowa, królowa fali, Goplana.
Ej, w nogi! Jezus Maryja, atom popadł w biedę. Szatana żona chce być moją żoną.
Niech słońce gaśnie, niech gwiazdy toną w bezdrożne niebo. Niechaj róże więdną. Co mi po słońcu, po gwiazdach, po kwiatach? Wolę je stracić, niż kochanka stracić. Co nam potęgi, co nadprzyrodzonej siły światem, to obrócę na to, aby to serce podbić i mieć moim. Skierko, chochliku, czy słyszałeś, Skierko, moją rozmowę z kochankiem, aniołem?
Nie każ. Ciekawość, szczera moja skrucha, biały powoju kwiatek uszczknąłem i końcem różka włożywszy do ucha, słyszałem przez kwiat.
Gdzie chochlik?
Leniwy ciągnie się z wiankiem.
A wstydź się, chochliku, patrz, coś ty narwał chwastu i pokrzywy, brzydkich piołunów, koniczyn, trawniku.
Pozwól mi pani, niech ja go wysiekę za taki wianek.
Ej, ja cię ukarzę.
Słuchajcie mię cicho, diabliki. Oto, chochło, polecisz za moim kochankiem. Idź przy nim, przed nim, za nim, jak skoczne ogniki i błąkaj po murawach tak, by przed porankiem nie trafił do mieszkania, ani do tej chaty, gdzie mieszkają dwie piękne dziewczęta, dwa kwiaty, córki wdowy, rozumiesz, a o wschodzie słońca tu miłego przyprowadź.
Będę go bez końca błąkał i sadzał w błocie. <laughs> Ha, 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 ha.
A ty, mój Skierko, leć na mały mostek, gdzie jest mogiła samobójcy stracha. Ukryj się w łozy zarostek. Za godzinę przez ten mostek będzie jechał pan bogaty, ustrojony w złote szaty, jak do ślubu, bez oręży, i kareta złotem błyska i pięć rumaków w zaprzęży.
Cztery karych i klacz biała, przodem lecąc iskry ciska, a na mostku wypróchniała leży belka drżąca, śliska. Czy rozumiesz?
Wywrócić?
Lecz nie szkodzić żywym, ani ludziom, ani koniom.
A potem?
Tego pana w płaszczu złotym hymnem wiatru czułym, tkliwym zaprowadzić aż do chaty, gdzie mieszka uboga wdowa i dwie młode córki chowa. Uczyń tak, by pan bogaty wziął tam żonę i we dwoje odjechał złotą karetą. Luby Skierko, dziecię moje.
Dziewczyna będzie kobietą, nim dwa razy słońce zaśnie, nim dwa razy księżyc zgaśnie.
Więc rozesłałam sylfy, niechaj pracują na moje szczęście. Teraz nie idzie o to, aby wojskami kwiatów zdobywać niwy. Nie, nie kwiatów strzec mi teraz, nie tęczę winąć, ani słowiki uczyć piosenek, ani budzić jaskółki wodne. Kocham, ginę. A jeśli on mnie kochać nie będzie, cała w mgłę się rozpłynę białą i spadnę łzami na jaki polny kwiat i z nim uwiędnę.
Knowania Goplany prowadzą do zadziwiających wydarzeń. Przedstawiliśmy początek, ale uwierzcie, w Balladynie znajdziecie patriotyzm, romans, kryminał, a także elementy fantastyczne. Jeśli chcecie poznać całość historii, zachęcamy do lektury. Dziękujemy za wysłuchanie. Zapraszamy za rok.